Siemano wszystkim, tutaj Polski Gamer17 wraz ze mną
Mister Chompski, elo wszystkim, mam nadzieję, że byliście na tyle cierpliwi, żeby czekać na to, aż Polski Gamer17 postanowi nagrać tą <laughs> oto piękną giereczkę. Jak and Daxter.
The Precursor Legacy. O tak, panie i panowie, było dużo przeszkód, szczególnie moje fucking lenistwo i robota, najwięksi fucking bossowie mojego życia. Ale jesteśmy już gotowi, panie i panowie. Jacka skończymy już niedługo, ponieważ szczerze aż tak długo nam nie zostało tej gry. Został nam tylko jeden poziom tego świata i bardzo ultra easy boss dla małych dzieci. Albo praktycznie zrobię z niego bardzo łatwego bossa, ponieważ <laughs> dużo rzeczy się od speedrunów nauczyłem.
No, czego nie można powiedzieć o mnie, bo ja do tej pory nie wiem, jak pokonać Gola i Maję.
Ta, nie umiesz go zlamić? To nauczysz się. No to nauczysz się.
Nie potrafię.
No to się nauczysz, to normalnie bardzo proste jest. Aż facepalm jest mówiąc, o kurwa, czemu ja o tym nie pomyślałem?
No to będzie bardzo dobry pomysł, ponieważ ja naprawdę w momencie, jak zdobywałem białe eko, nie wiedziałem, co <laughs> zrobić. Za każdym razem zdychałem, nie?
Chyba niebieskie eko.
Nie, białe.
My mówimy o ostatnim, mówimy o bossie, który będziemy walczyli w tym świecie.
A mi chodziło o ostatnim bossie.
A z tego bossa nie da się zlamić, sorry. Nawet speedrunnerzy nie mogą go zlamić, więc tego bossa zlamimy.
Spoko, dawaj, jestem ciekaw.
I już myślałeś, że o, zhypowałeś mnie, kurde, gamer, je, zajebiście. I kurwa, marzenia ci zniszczyłem tutaj.
<laughs> Tak.
Tak samo mi szef, kurde, mówi, o, jak zostaniesz troszkę dłużej w robocie, to kupię ci KFC. Potem, kurde, mnie w chuja zrobił i zniszczył to marzenie.
O nie, i kupił ci McDonalda.
Nie, McDonalda bym nie narzekał, więc ten. Ale ta Spooky Swamp, jaka jest opinia na... Nie Spooky Swamp, jak się ten poziom nazywa?
Spooky Scary Skeletony.
Nie, ale serio, jak się ten poziom nazywa, bo zapomniałem kompletnie.
Ja też.
Spooky Bayou? Ty, nie, mówię Spooky Swamp, ponieważ grałem w Spyro sobie parę minut temu.
Powiem ci tak, no po prostu dla mnie to są bagna.
Bagnisty.
Kto mieszka na bagnach? Shrek. Co się dzieje na bagnach? Gówno.
O,
Wszystko jasne.
niedługo soft rebootują Shreka, ponieważ nikt go już nie pamięta.
Co? No nie, nie wolno tak.
Seryjnie te soft rebooty mnie wnerwiają. Ja już nie chcę nawet wiedzieć soft reboota Jacka, o mój Boże. Naughty Dog, które teraz jest nie jest tym samym, który robiło Jacki. To jest fakt.
Aż mi się smutno zrobiło na kredytach.
No, teraz tylko wiesz, no, tutaj robimy ostatni nasi dwa, bardzo fajna gierka, bądźmy na tyle złymi ludźmi, że po prostu powstały leaki na temat tej gry. Bardzo fajnie, zombie.
Mam powiedzieć miłą wersję mojego zdania o Naughty Dog albo oficjalną, bez żadnych cenzury.
Ja to zacenzuruję, spokojnie, nie martw się.
Okej, praktycznie teraz Naughty Dog jest wydupczony przez feministki. Szczególnie główny szef Naughty Doga, Neil Druckmann, pieprzy teksty, że my nie robimy gier dla zabawy i przyjemności, my robimy to dla polityki i żeby powiedzieć statement i takie tam. A ja takie: What? I pamiętaj, to jest koleś, który miał decyzję zrobienia Jacka 4.
Ja się nie dziwię, czemu Jak 4 nie powstał.
Co nie Jak 4, co nie Jack byłby narkomanem, raczej, nie raczej, Daxter byłby ćpunem, by zginął przez pchły, Tess by zmarła.
Nie, Tess to by stała się tą, IFAT.
Nie, ona byłaby dywanem Jacka w jego domu. Tak wiecie, puk puk.
O nie! O nie! Nie wolno!
Ale dobra, jak coś powiedziałem zbyt brutalnego w tej erze YouTube'a. Właśnie, w ogóle już nie mogą nas cenzurować na YouTubie.
Ta? Czemu?
Nie słyszałeś, co się wydarzyło, co Trump zrobił?
Nie!
Zakaz na cenzurę internetu. To, co się mówi na internecie, zostaje na internecie, ponieważ się wkurwił, ponieważ Twitter cenzurował jego tweety i powiedział pieprzyć to następnego dnia executive order.
Okej.
Czy kurwa już nie ma.
<laughs>
Nie ma kurwa, możecie przeklinać, wyzywać i nic się wam nie stanie. To jest
Rozkaz 69.
No, praktycznie.
<laughs> Imperator Trump zrobił...
Co nie, i się go wkurwia i następnego dnia executive order.
Znaczy wiesz, to i tak tylko...
O.
Możesz nie szelasać na let's playu szczególnie, proszę ja ciebie.
No. Nie, sorry, ja wyciągałem Pepsi tylko, sorry.
Tak, wyciągałeś Pepsi z brudnej paczki po chipsach.
Nie, miałem multipack 15.
Chyba że trzeba było takie rzeczy robić przed nagrywaniem, ale my to wiecie, my to wszystko robimy w postprodukcji, bo w sumie jest tak fajniej, lepiej, łatwiej i nie trzeba się skupiać.
To jest cenzurowana wersja. Niecenzurowana wersja jest taka, że ja proponowałem zrobienie tego let's playa na post po moim szajskim gameplayu w poprzedniej sesji.
O i tak, zdecydowanie, zgadzam się tutaj w 100%.
Co nie, ja tak kurde, gram sobie tu Chompski. O kurde, gdzie ja jestem? Boom.
I kid.
No i zdecydowanie można powiedzieć o tej lokacji, bo sama lokacja była ok, ale mini gra, która była powiązana jednym z Power Celli, jestem jak najbardziej na nie.
Mi się udało za pierwszym razem zrobić w tym nagraniu, co mnie zszokowało. Nawet dobrze mi ta cała sesja poszła. Nawet udało mi się tego sequence breaka na końcu zrobić, ale takiego malutkiego, co nie? Nie tego, o którym ty mówiłeś, ale sequence break tak czy siak.
To naprawdę może być ciekawa rzecz do zobaczenia. Nie tylko dla mnie, ale też i dla was. Tak więc jestem naprawdę, naprawdę ciekaw, w jakiż to sposób nas zaskoczysz.
No, zaskoczę was tak, że o mój Boże, gamer. I love you. Ale chyba sobie przypomniałem nazwę tego poziomu i nazwa tego poziomu to Boogie Swamp.
Oogie Boogie!
Sorry, muszę iść w Wikipedię, bo mnie to będzie nerwowało. Jak 1 Swamp.
Asa Womp.
Boggy Swamp.
No, prawie jak Boogie Swamp. Niech będzie, zostawimy tą nazwę.
<laughs> Więc po glutach się teraz Jak swoimi gołymi stopami.
No nie! Co to Harry Potter?
Jak? W ogóle, kto nagrywa z nas Jacka dwójeczkę?
No prawdopodobnie Jacka dwójeczkę, no to ja i Pomidor będziemy nagrywać. Więc masz urlop.
O. Urlop, ja już miałem urlop, wróciłem z niego. Fail.
Widać, że masz urlop, widać, że wróciłeś z urlopu, bo dostałeś w dupę.
No. Jak są takie faile strasznie blisko siebie, co nie, to ja nie edytuję. Oczywiście jak na przykład, nie wiem, podał przykład, robię Eggman Landa, Game Overuję w Eggman Landzie na samej mecie i zamiast edytowania to <laughs> zróbmy cały poziom od nowa.
O nie!
<laughs> Mam...
Ponieważ why the fuck not, nie?
Why the fuck not? Podwoimy ilość odcinków.
Oczywiście, wydłużmy czas odcinka, będzie na reklamy.
No, sponsor to karta, czytelnik kart SD Advent.
No nie.
Dzięki niej piracę sobie gry na Play jedyneczkę bez problemu, jak Coco Jumbo.
Takich rzeczy się nie... A no tak, nie ma cenzury, dobra. Nieważne, nie będę się cenzurował.
Co to jest w ogóle Coco Jumbo, jak już to musi być cenzurowane?
Nie, mówiłem tutaj o piraceniu gier na PS1.
A, w Polsce, kurde, piracenie gier to praktycznie pierwsza, druga lub trzecia lekcja bycia polskim graczem.
Ale Gerberu, jedzonko dla niemowlaków, ten.
Tak?
Ty mieszkasz w Anglii, nie w Polsce.
W Polsce też bym ściągał piratki. Mój kolega, kurde, dzięki niemu zapoznałem się tyloma seriami, ponieważ frajer miał piraconą konsolę.
Wiesz, no powiem ci tak, to jest kwestia subiektywna, tak?